Nie masz klientów z Instagrama? Może nie wiesz, kto powinien Cię oglądać? Zapisz ten film, a zaraz wszystko Ci wyjaśnię. Stworzenie persony to klucz do tworzenia trafnych i angażujących treści. Persona to Twój idealny odbiorca, konkretna osoba, nie ogólnik. Zacznij od tej jednej osoby i odpowiedz sobie na pytania. Kim jest? Jak wygląda jej dzień? Z czym się mierzy? Czego szuka na przykład na Instagramie? Kiedy masz te odpowiedzi, wiesz, jakie treści tworzyć i do kogo się zwracać. Przykład. Ewelina, trzydzieści dwa lata, mały biznes kosmetyczny, chce zdobywać klientki z Instagrama, no ale nie wie, co wrzucać. Twoja treść, nie wiesz, co wrzucać na Instagram, żeby mieć więcej klientek? Sprawdź te trzy pomysły, które działają u moich dziewczyn z branży beauty. Widzisz różnicę? To nie jest post dla wszystkich. To jest post dla Eweliny. Zaobserwuj ten profil i bądź na bieżąco z wszystkimi aspektami dotyczącymi marketingu.